Tajemniczy! Tajemniczy, gdzie jesteś? Tajemniczy.
Tajemniczy. Nie, no ja później mówię. Dzień dobry Państwu. Z tej strony Tajemniczy zero zero zero. Tutaj moją chatkę, chatkę Shreka. Tutaj właśnie mamy taki specyficzny mostek. O, o, moja noga. Ach, cięcie. To, co widzieliście, tylko nie stykaj mikrofonu tam na dole, nie zakrywaj, nie zakrywaj go jakby co. Czyli jeżeli tak trzymasz tam jakimś palcem tam na samym dole, to zabierz tego palca, bo będzie mikrofon zatkany. Rozumiesz chyba, prawda?
Tak, rozumiem.
Nie rób tego samego błędu, co kamerzysta w poprzednim, poprzednim filmie, bo poprzedni teraz film to nieważne. Yy, tu kiedyś kostkę skręciłem. Tu mamy taki specyficzny domek, jest on bardzo fajny. A, Plac Zabaw Pereca. Wioska gobli-, goblinów, hobbitów. Eee... O.
Witam.
Witam.
Rób salto. No to nie.
Tak się zrobię.
To właśnie były trampoliny.
Zrobię, zrobię, patrz. Kamera na mnie.
O!
Wow, dobra. Yy, oceniam to na jedenaście na jedenaście.
No ja też.
Ro-, zrobił, zrobił pełne salto na filmie nasz lekkoatleta. Tu mamy takie coś dziwnego, raczej nie będę się tym rozwodził, bo mamy tu również na wodę plac zabaw, czyli po prostu taki tor przeszkód. Specyficzny tor przeszkód, na którym mamy różne tory przeszkód. Na przykład drabinka, no czy inne takie rzeczy. No nie będę na tym gadał, bo to jest niepotrzebne nikomu. Nie wiem, po co zrobili. No ale nieważne. Lecimy dalej. Nie wyjdziemy. Brawo. Idziemy tu jeszcze trochę dalej. Tutaj mamy coś, gdzie można robić ognisko. Wolę tu nie wchodzić, bo jakaś dziura, kreda tam jest i krew. Ale no, wiecie, że coś takiego istnieje. Nie widzę nic. E, teraz idziemy na atrakcję główną, bo tu mały plac zabaw jest, nie ma o czym mówić. Tak naprawdę.
Dobra. A, mucha mi do ucha wleciała. No to co? Tam raczej chyba nie powinno być mokro na samym dole, jak myślisz?
Chyba nie.
No właśnie. Cięcie. Tutaj właśnie mamy taką bardzo fajną zjeżdżalnię. Jest ona chyba najlepsza w swoim rodzaju. Takiej zjeżdżalni nie ma w Polsce. W Polsce nie ma. Bo jesteśmy wyprawcy, prawda, w Norymbergi. Mamy tu również państwową studzienkę kanalizacyjną. Nie będę z niej korzystał, ponieważ to piasek, a powinna być woda. No cóż. Dobrze. Yy... Mamy tutaj takie specyficzne huśtawki. Myślałem, że będzie Piotrusiowa, ale Piotrusiowej nie ma. Cięcie! Lajkujcie. Subskrybujcie. Komentujcie. Dzwonkujcie. A ja ten plac zabaw oceniam na siedem na jedenaście. A ty, Pitadoro?
Ze względu na trampoliny dziesięć na jedenaście.
A ty, kamerzysto?
No, osiem na jedenaście.
Żegnajcie! Czemu mnie nagrywasz?
Jak to czemu?
No nie nagrywaj mnie! No chodź. Żegnajcie!